Ten film to taki krótki update, co osiągnęliśmy w pierwszym dniu grania w Diablo cztery po premierze. Postanowiłem założyć kolejną malinkę, tak samo jak w moich poprzednich przygodach. Jest to malinka czarodziejka na hardkorze. Jak widzicie, udało się wyjść na poziom świata trzeci i zaloguję się, pokażę wam co i jak. Na moim kanale jest też poradnik do buildu, którym gram. Jest to bardzo bezpieczny build do tego stopnia, że dosłownie ja czuję się, jakbym mógł niemalże wszystko tankować w tej grze, mówiąc szczerze, przynajmniej do tego etapu, a levelowałem od pierwszego do pięćdziesiątego na World Tier dwa. Tak więc no, na tym trybie, gdzie teoretycznie jest niemądrze zacząć na hardkorze, ale jakby spoko, nie? No bo malinka to jest kawał kawał wytrzymałej baby. Jeśli chodzi o to, jak ta postać obecnie wygląda, e, udało mi się zdobyć bardzo dobrą broń, która naprawdę daje mi kosmiczną ilość obrażeń, e, bo to są obrażenia do umiejętności głównej, obrażenia do osłonięcia, obrażenia zadawane wrogom o ograniczonej kontroli. To się wszystko, jeszcze legendarna moc e, z obrażeniami zwiększonymi o trzydzieści procent, jeśli mamy barierę, a ja zawsze mam barierę. Koniec końców taka broń to jest kosmiczna ilość obrażeń. Um, udało mi się też zdobyć na razie mój pierwszy taki sensowny e, unikat. E, ja specjalnie muszę wam powiedzieć, wiedząc, że zostałem wykluczony z wyścigu do poziomu setnego, oczywiście nadal staram się wbić setny jakimś takim swoim tempem, ale już mniej pośpiesznym. Bardzo zwiedzam, gram trochę jak turysta i staram się, jak widzicie, wszędzie wypełniać. No, na razie mam dopiero w trzech zonach, ale staram się wszędzie wypełniać te renown, reputację, żeby odebrać wszystkie te punkty. I grając jak taki turysta, no dopiero wbiłem e, tak naprawdę na World Tier trzy i zdobyłem mój pierwszy unikat. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Że przez to, że zostałem wykluczony, to aż tak bardzo się nie śpieszyłem i też stwierdziłem, że nie będę się tak bardzo zagłębiał w to, jakie unikatowe przedmioty są dostępne w tej grze. I co z tym idzie? To jest na przykład, jak wypadły mi te buty, to był pierwszy raz w moim życiu, jak widziałem te buty i bardzo się ucieszyłem, jak przeczytałem, jakie mają statystyki, bo udało mi się znaleźć parę kapci, widzowie, którzy, które dają mi tak kosmiczną ilość szybkości ruchu, która ta szybkość ruchu, powiedzmy sobie szczerze, wcale nie jest tak łatwo dostępna w tej grze. Wcale nie jest tak łatwo dostępna. Nie dość, że jesteśmy z nimi tak bardzo szybcy y, zwykle, to jeszcze dostajemy bardzo duży buff do speeda po zabiciu elity, więc łatwo jest nam przemieszczać się od jednej paczki do drugiej, a po drugie po odskoku zobaczcie, jakiego boosta do szybkości mi to daje. Ja pomykam szybciej niż koń przez chwilę po odskoku. Nie będę zagłębiał się w moje wybory, jeśli chodzi o drzewko umiejętności, bo w to no, roz- zagłębiłem się już w poradniku. Natomiast ta postać przechodzi moje najśmielsze oczekiwania i wydaje mi się, że No cóż, dzień pierwszy był znakomity. Dzień pierwszy to było turystyczne przechodzenie przez kampanię, pokazywanie po części również fabuły widzom z tych późniejszych aktów. To było eksperymentowanie z pewnymi zmianami w buildzie, a teraz jak już na spokojnie weszliśmy na World Tier trzy, planuję na drugi dzień, no cóż, jak najwięcej sprogresować. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Moim najbliższym planem jest też przerzucenie tego aspektu. Przejmowanie obrażeń bezpośrednich zapewnia pięć procent szans na wyzerowanie czasu odnowienia jednej z swoich umiejętności defensywnych na jakiś dobrze wyrolowany, rzadki hełm. Bo mamy ten hełm ma fatalne modyfikatory, naprawdę fatalne, każdy z nich praktycznie jest dla mnie totalnie śmieciowy, natomiast legendarna moc jest potężna. Moją jutrzejszą sesję gry planuję po prostu od znalezienia jak najszybciej lepszego, dobrego, rzadkiego żółtego hełmu, wydobycie aspektu i nałożenie go, tego aspektu piątki na mój nowy, pyszny hełm. Jeśli chodzi o moją, jeśli chodzi o moje wrażenia z hardcora, mm, jedyna rzecz, która sprawiła mi problemy, nie, mówiąc szczerze, nic nie sprawiło mi problemów. Spodziewałem, zastanawiałem się, jak będzie wyglądać walka z Lilith na weteranie i okej, stresowałem się, ale nie jej obrażeniami, tylko wyobraźcie sobie, że moja gra miała jakieś dziwne bardzo spadki F P S-ów na Lilith, a pomimo tego, że byłem bardzo wytrzymały, to, <laughs> to na Lilith są pewne mechaniki, które sprawiają, że można zginąć niezależnie od posiadanej defensywy. Jed-, trochę też martwiłem się walki z Kustoszem, by odblokować poziom świata trzeci, ale wiecie co, okazało się, że po nic, bo moja postać kompletnie przeszła po nim tak jak walec, zostawiła go sępą. I muszę wam powiedzieć, że na razie bawię się świetnie. System walki jest fajny, a mnie cieszy to, że mogę poobcować mimo wszystko z w miarę nową dla mnie grą. Jak wypadł mi pierwszy unikat, naprawdę się cieszyłem. I nawet po wykluczeniu wyścigu, gdzieś tam w tyle mojej głowy jest to, że no cóż, może nie dostanę nagrody, ale nadal mogę zmieścić się gdzieś tam w tym tysiącu. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jak będę się czuł za tydzień, może się to zmienić, ale na razie jestem podekscytowany tym, że idę spać, a jutro będę mógł pograć dalej w Diabolo. W zasadzie to tyle na dzisiaj, więcej filmów codziennie. Do zobaczenia na streamie, cześć.